Wycisz swój umysł i swoje serce. Duchowe wyciszenie jest naszą otwartością na łaskę, modlitwę do Ducha Świętego. Postaraj się tą modlitwę odmówić spokojnie i powoli, wczuwając się sercem w każde ze zdań. Duchu Święty, przyjdź, oświeć mrok umysłu, porusz moje serce, pokaż drogę do Jezusa, pomóż pełnić wolę Ojca. Duchu Święty, przyjdź. Maryjo, któraś najpełniej przyjęła Słowo Boże, prowadź mnie. Duchu Święty, przyjdź. Święty Józefie, któremu dobry Bóg zawierzył opiekę nad Jezusem i Maryją, zawierzam dziś Tobie te rekolekcje i proszę Cię w imię Twojej miłości do Jezusa i Maryi, opiekuj się mną i wszystkimi, którzy te rekolekcje przeżywają. Strzeż nas na drodze do niepokalanego serca Maryi. Wyproś nam u dobrego Boga łaskę świadomego i głębokiego poświęcenia się sercu Twojej umiłowanej oblubienicy Maryi, abyśmy oddając się jej całkowicie, znaleźli się w bezpiecznym schronieniu jej niepokalanego serca, które jest dla nas wielkim darem Ojca, Syna i Ducha Świętego. Jezu, Maryjo, Józefie, oświecajcie nas, pomagajcie nam, ratujcie nas. Amen. W Twojej obecności, Maryjo, wyznaję dziś wiarę w Jezusa Chrystusa, mojego jedynego Pana i Zbawiciela. Z nauczania księdza prymasa Stefana Wyszyńskiego. Król, który dzisiaj witany palmami idzie do świętego Jeruzalem, do dziedzictwa Ojca, jest królem życia. Chociaż to jest król życia, a więc ten, którego władz, władztwo wszyscy przyjęliby za wszelką cenę, by zabezpieczyć sobie życie, nie jest władcą. To król cichy, którego ewangeliści przedstawiają nam, jak dąży do Jeruzalem, siedząc na oślęciu. Taki był wtedy zwyczaj. Królowie w ten sposób wjeżdżali do Jeruzalem i pochwala go prorok, że przyjął postać sługi. We wszystkim znaleziony jest jako sługa. To jeszcze bardziej wiąże nas z Chrystusem. Obecnie w czasach władców okrutnych i bezwzględnych jest rzeczą niezmiernie ważną przyglądać się temu królowi. W dzisiejszych czasach władcy srożą się, nieustannie odgrażają się ludziom i uprawiają swoisty ekshibicjonizm władania.
Ja ci pokażę, ja cię mogę zgnieść, zniweczyć. Tak często niestety słyszymy to od naj, naj, najrozmaitszych małych czy wielkich władców w biurach i urzędach. W takich czasach wszyscy ci, którzy rządzą i ci, którzy są rządzeni, winni uważnie przyglądać się królowi i władcy, który przyjął na siebie postać sługi, jako sługa idzie do ludu, aby objąć dziedzictwo ojcowe. Powołany jesteś, człowiecze Boży, by klękało przed Tobą kolano mocy ziemskich władców, potęg i ludzi, którzy z, którzy z was wziąwszy władzę, niekiedy źle jej używają przeciwko wam. Muszą oni przyznać, że człowiek jest najważniejszą istotą w każdym domu, mieście, wsi, w fabryce, na zagonie, w narodzie i państwie. Człowiek, nie kto inny. Dlatego też kolano wszelkich mocy ziemskich musi uklęknąć przed człowiekiem i przyznać otwarcie, że to nie rzecz, nie towar, nie materia, nie surowiec, nie maszyna. Ecce homo, to jest człowiek. Dla ludzi trzeba tworzyć ludzkie warunki życia, trzeba uszanować człowieka, bo człowiekowi ma służyć, a nie nim panować. Król Twój idzie ku Tobie cichy. Tak idzie też przez dzieje ludzi od dwóch tysięcy lat, ukrywając swój splendor słowa przedwiecznego pod osłoną ludzkiego ciała, podobny nam we wszystkim oprócz grzechu. Najmilsze dzieci, chciejcie zrozumieć, chciejcie widzieć w nim sługę waszego brata. Dzieci moje, jak człowiek trudno pojmuje to, co jest najgłębszym jego pragnieniem i potrzebą ludzkiej natury. Jak trudno pojmuje to, że Bóg jest sługą, sługą naszym. Wyjaśni to Chrystus. Jeśli ja, Pan i Nauczyciel wasz, nogi wam umyłem, potrzeba, abyście i wy jedni drugim nogi umywali. To są nowe czasy, które chrześcijaństwo głosi, głosi ciągle. Trudno to pojąć, nawet Piotr, przeznaczony na głowę Kościoła, nie mógł tego pojąć.
Święty Jan Paweł drugi przez całe swoje życie prowadził notatnik. Nazwał go Jestem bardzo w rękach Bożych. Święta Teresa od Dzieciątka Jezus otrzymała tytuł koś- doktora Kościoła jako podkreślenie wagi geniuszu ukazanej w jej pismach i życiu drogi Dziecięctwa Bożego. Święta Tereska pisze: Jezus z upodobaniem pokazał mi jedyną drogę, która prowadzi w sam boski żar, a tą drogą jest ufność małego dziecka, które bez obawy zasypia w ramionach Ojca. Do Teresy Wielkiej zaś Pan Jezus powiedział: wtedy, kiedy wydawało ci się, że mnie nie ma przy tobie, ja byłem najbliżej ciebie. Jeśli chcesz kroczyć królewską drogą dziecięctwa, postanów sobie, by każdego dnia zasypiać z większą ufnością w miłość Ojca, w którego ramionach jesteś. Bóg Ojciec marzy o Twojej całkowitej ufności. Napisz dziś na swojej kartce: w Twojej obecności, Maryjo, wyznaję dziś wiarę w Jezusa Chrystusa, mojego jedynego Pana i Zbawiciela. Światło Słowa. Miłowałem Izraela, gdy jeszcze był dzieckiem, i syna swego wezwałem z Egiptu. Im bardziej ich wzywałem, tym dalej odchodzili ode mnie, a składali ofiary Baalom i bożkom palili kadzidła, a przecież ja uczyłem chodzić Efraima, na swe ramiona ich brałem, oni zaś nie rozumieli, że troszczyłem się o nich. Pociągnąłem ich ludzkimi więzami, a były to więzy miłości. Byłem dla nich jak ten, co podnosi do swego policzka niemowlę. Schyliłem się ku niemu, niemu i nakarmiłem go. Znajdź pięć piętnaście minut na modlitwę osobistą w ciszy. Módl się tak, jak cię prowadzi twoje serce. Możesz trwać w ciszy. Możesz rozmawiać z Jezusem, zadając konkretne pytania. Możesz zaprosić Maryję i modlić się w jej obecności. Czas osobistej modlitwy to najważniejszy czas tych rekolekcji. Na koniec zabierz słowo. Wybierz z tego dnia jedno zdanie, myśl lub słowo, które najbardziej cię dotknęło i rozważaj je w swoim sercu nieustannie aż do następnej medytacji. Czyń tak jak Maryja, która zachowywała te sprawy w swoim sercu i rozważała je.
Podziękuj Panu Bogu, odmawiając trzykrotnie modlitwę. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.